Nie, no dobrze, ja mogę siedzieć na drukarce, ale po co? Komisja sportowa tak się roz...
Dzień dobry Państwu. Druga walk, seria walk półfinałowych, czternaście pojedynków. Pierwszy pojedynek w kategorii czterdzieści sześć kilogramów. W narożniku czerwonym Grzegorz Dywal,
Na czymś się znamy.
reprezentant boksu S S S Bokser Strzegom, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, toczy dzisiaj swój piętnasty pojedynek. Jego rywalem jest Oskar Matera, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i toczy dzisiaj swój dziewiętnasty pojedynek. Oskar Matera jest zawodnikiem klubu L K S Myszków. Zawodnik Myszkowa, troszeczkę niższy, stara się przedostać do półdystansu. Niemniej jednak Grzegorz Dywal stara się go zatrzymać ciosami prostymi. I po pierwszej rundzie pięć do czterech prowadzenie reprezentanta L K S My-, Myszków. Grzegorz Dywal, narożnik czerwony, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, reprezentuje klub S S S Bokser Strzegom. Toczy dzisiaj swój piętnasty pojedynek. Jego rywal z narożnika niebieskiego, Matera Oskar, klub L K S Myszków, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, a dzisiaj toczy dziewiętnasty pojedynek. Maria. Ring wolny, runda druga. Rozpoczęło się drugie starcie. Po pierwszym Oskar Matera prowadził pięć do czterech.
Piękny prawy na dół, niestety nie zaliczony przez zespół sędziowski. I lewy na górę teraz sierp. Piękna akcja Oskara. Markowanie lewego na dół, wyjście prawym na górę.
O, tak będzie dobrze. Podejdź tam będzie proszę. Niech on z tym krzesłem podejdzie tak do tyłu, a nie na za plecami sędziny. No bo to poczęstujecie się nie przecież.
Dużo akcji Oskara w półdystansie, jednak troszeczkę te ciosy są zbyt szerokie. Po drugiej rundzie remis osiem do ośmiu. A do drugiego pojedynku w kategorii do czterdziestu sześciu kilogramów przygotują się Pietrewicz Damian, narożnik czerwony, i Adrian Kowal, narożnik niebieski. Obsada sędziowska tego pojedynku: ring Wiesław Andrzejczak. Sędziowie punktowi: stanowisko numer jeden Mariusz Mikucki, dwa Tadeusz Flisak, trzy Piotr Topolewski, cztery Ariel Środa, pięć Andrzej Rańko, Rajkowski. Sędziowie czasu pani Barbara Sańko oraz pani Ewa Jurkowska. Ring wolny, runda trzecia.
Kiedyś było tak. Teoretycznie teraz to, to, są, to są duże.
A, zapomniałem, że to trzeba je troszeczkę w jakiś sposób opisywać.
Nieustanny atak Oskara Matery.
Łukasz Cieślak. sześćdziesiąt pięć.
dziesięć do dziewięciu prowadzenie. I bardzo ładny lewy prosty.
Dobrze, można się im na finał chłopców dostać. Na pewno nie dziewczyn, to się boją dziewczynki. A wczoraj płotkę dostała taką, że już nie
I kolejny cios. No niestety prawy prosty nie został zauważony przez piątkę sędziowską. I kolejny prawy, tym razem zauważony.
No ja się nie dziwię, no ja się nie dziwię. Nie myśmy zawiesili. Zobacz, zobacz, zgrabna jak ona. Zgrabna, zgrabna jest.
No troszeczkę z wysuniętą głową. Zawodnik L K S Myszków poszedł do przodu. I koniec pojedynku. dwanaście do jedenastu zwycięstwo Oskara Matery.
O,
Oddaję panu. Dziękuję.
Najlepiej.
Ja zapewnię zaraz.
I kto kto mówi.
Yy, To nie było powiedziane na zasadzie przykupy jako nawiali, tylko to było powiedziane, że myśmy zaczęli się rozmawiali, a to że były, że były żarty.
Nic się nie stało. W tym pojedynku w stosunku punktowym dwanaście do jedenastu zwyciężył Oskar Matera, L K S Myszków. Oskar Matera, Śląski Związek Bokserski.